Hej! Witam z powrotem! Wracamy, spróbuj ponownie. Lecimy jeszcze raz. Ta tkaczka wiedzy jest przydatna, jest nawet bardzo przydatna, jednak boję się, że na tej planszy karta z nią nie będzie najlepszym wyborem. A, to już, to już widziałam. Ta.
Istnieje prostsze rozwiązanie. Dlaczego nie otworzysz przede mną swojego umysłu?
Zacznijmy od tego, że jesteś arogancka i gadasz jak z podręcznika historii.
Nieznośny dzieciaku, masz silną wolę, ale ja ją złamię.
Powinienem był się domyślić, że należałaś do zakonu. Nawijasz jak mój mistrz. Tylko że kobiecym głosem i pewnie jesteś ładniejsza.
Jesteś już teraz ostatnim.
Hmm. Na pewno chcę to, ale bardzo chętnie bym wzięła tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Nawet nie tak, tylko... Nie tak. Tak. Tak, to na pewno. E, co tu dalej? Hmm. Co tu dalej, co tu dalej? Tych łuczników bym wzięła i ustawiła tam pod tym posągiem. To by był dobry pomysł. Weźmiemy te blokady, zobaczymy, jak one zadziałają i może to. Tak, tutaj bym poustawiała łuczników. Tutaj ze trzech i tutaj ze trzech. To myślę jakoś podziałało. E, to jest ta tkaczka stali. To jest tkaczka żywiołów i myślę, żeby sobie tą tkaczkę żywiołów wziąć. Jest to kuszy i błogosławiony miecz. Koszty czarów spadają trzydzieści procent. Zwiększony zasięg, wydłużony czas efektu ogłuszającego kuszy. Zdrowie bohatera zostaje podwojone po zabiciu przeciwnika z bliska. Bohater zyskuje trzydzieści procent prędkości. Efekt mrozu trwa trzydzieści trzy procent dłużej, mrozu wiatru zresztą trzydzieści trzy procent. W czasie po trafieniu kulą ognistą rośnie piorun trafia jednocześnie dodatkowy cel. Mm, więc tak, sprób...
Weź mnie i wykorzystaj.
Okej. Eee, spadają trzydzieści procent. To na początek
Spal dla mnie jakiegoś, jakiegoś orka.
taki mam zamiar. Teraz wiem, że przychodzą stamtąd, więc zacznijmy sobie. Eee, no się nie zastanawiając.
Orczyna, mięso jak każde inne.
Tak. Eee, I nie stać mnie na więcej, więc idziemy. Okej. Teraz ich spalamy.
Prosto w twarz!
Gin szamanie.
Jest super, jest super!
Okej.
Ależ ja jestem mądry i przystojny.
Okay. Jak najszybciej trzeba zainwestować w jak najlepsze pułapki. Okej.
Jaha! Piękną buźkę.
Okej. Okej, znowu mi zacięło. A tu jest aż trzech szamanów.
To już wszystko?
Dobra. Teraz zrobimy to, o czym wam mówiłam, czyli... I na to mnie już nie stać. Okej. Dobra. Ła! Są naprawdę fajne. To jest naprawdę super pułapka.
W sumie to rządzę, rządzę.
Okej. I tutaj z tej strony. Super. Tutaj zrobimy, myślę, to samo.
To im się spodoba.
Teraz najpierw z tej przychodzi, czy z tamtej? Najpierw z tamtej. Ale to i tak tutaj sobie zostawię już na sam początek. Żeby było.
Ale będzie ubaw.
Tutaj. Chcę coś kupić u tkaczki. Eee, wydłużony czas ogłuszenia kuszy. O trzydzieści trzy procent dłużej. To sobie wezmę.
Nie zmarnuj tego, co ci dałam.
Postaram się. Tutaj się z nimi trochę pobijemy. Okej. Myślę, że on spłonie. No właśnie.
Konkret!
Dlatego opłaca się inwestować w podpalenie. Myślę. No. I teraz z tej strony. Tutaj spokojnie poczekam.
Coś na twarz!
Okej.
Z ręki bandyta!
Dobra. No, trzeba być niestety trochę bardziej... Okej. Uważam. Teraz atakują ze wszystkich stron, z tego co pamiętam. Tutaj mniej więcej pułapki są zrobione. Ale tutaj i tutaj. Aha, tak z obu stron, dobra. Tak. Hej.
Czy to wątroba?
Tak. To jest nasz. Tak. Uj, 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 z drugiej strony, z drugiej strony.
Właśnie tak!
Okej, zaniedbywanie jednej strony zwykle się kończy tak, że druga strona jest... No właśnie tak się kończy, że zaniedbuje się jedną stronę. Okej.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Trzy. Co tutaj sobie wziąć? Nabicie przy użyciu kuszy lub laski przywraca. Okej. Zdobywasz ognisko. To. To chcę. To chcę na pewno. Przeciwnika z bliska bohater zyskuje trzydzieści procent prędkości. To bym sobie wzięła.
Udanych łowów.
Ale na razie sobie kupię
Dodać orków i mocno wstrząsnąć.
pułapki. No właśnie, tutaj mnie nie stać. No dobra. Teraz z tą ognistą kuszą powinno być o wiele łatwiej.
Jest super, jest super!
Okej.
Uuu, to musiało boleć.
Skupimy się mniej więcej na... Jak, kurwa?
To dla ciebie, staruszku.
Okej. Teraz tutaj.
To będzie dobre.
Okej. No gin, gin, gin. Okej. Bardzo jest dla mnie ważne, żeby tego szamana zniszczyć. Dobra.
Okej. A, już go zdążył. Nie, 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 nie. Aha, dobra, on nie poleciał do szczeliny. Tylko tutaj, no dobra.
Gotów do drogi!
Eee... Okej, skoro tak, tak, tak uznał, że tak będzie mądrzej, no dobra. To już nie mogę nic. Okej. Okej. Giń.
Ale, ale urwał!
Ja pierdolę, jak oni ich wpuszczają do tej szczeliny, to jest kurwa takie denerwujące.
Nie zawiedź nas.
Mam nadzieję, oni mnie wkurwiają. Jak oni ich tutaj przepuszczają do diabła.
Odsuń się, młodzieńcze! Jesteś mądrzejszy niż wyglądasz.
Ty nie odsuwaj się stąd, kurwa, masz tu stać, masz zabić każdego, kto się kurwa zbliży. No i po chuj tam podchodzisz, kurwa.
Nie, nie przejdą! Jesteśmy tarczą!
Ja pierdolę. Módlmy się o cud, naprawdę. Kurde! Kurwa mać! Ja pierdolę! Mm, naprawdę jestem taka wściekła. Kurwa. Mało mówiłam w tym odcinku, ale naprawdę to jest trudna plansza. Cicho. W następnym odcinku.